Kochani rodzice, wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu. Doskonale pamiętacie nasze pierwsze dni, pierwsze kroki, pierwsze słowa. Dziś zaczęła się nasza nowa historia, dlatego odkopując wspomnienia sprzed lat, chcemy podziękować wam za to, że jesteście, za tysiące wspólnych dni i tą długą i ciężką pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie. Za to, że byliście o każdej porze dnia i nocy, by poradzić coś na katar, plamę czy łzy. Za to, że znosiliście to, czego nie sposób było znieść i wybaczaliście, choć wcale nie przepraszaliśmy. Dziękujemy Wam za miłość między Wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata. Za to, że zawsze we wszystkim byliście razem. Za to, że nauczyliście nas kochać. Dziękujemy Wam za bezwarunkową akceptację, za to, że wspieraliście wszystkie nasze decyzje i pozwalaliście nam popełniać błędy. Za dzisiejszy dzień i za to, że zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, by miało szansę stać się najpiękniejszym dniem w naszym życiu.
Want to give you a reason in me.
Kochana mamo, dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś, gdy nieporadnie stawiałam pierwsze kroki. Dziękuję Ci za wsparcie, czułość i dobre rady. Za każdą wspólną chwilę, za rozmowy, których nie przerwały nawet późne godziny. Za to, że mimo mojego ciężkiego charakteru wychowałaś mnie na dobrą osobę. Za to, że oprócz bycia mamą jesteś też moją najlepszą przyjaciółką. Mamo, dziękuję Ci za wiele pięknych wspomnień, za wspaniałe dzieciństwo, wspólne zabawy, organizowanie najlepszych imprez urodzinowych, za najpiękniejsze sukieneczki od najmłodszych lat oraz za najwspanialsze wakacje. Pragnę podziękować Ci za bezgraniczne wsparcie w nauce, zwłaszcza podczas studiów, za wszystkie ciepłe słowa, które motywowały ogromnie. Za to, że zawsze wierzyłaś, iż sobie we wszystkim poradzę. Jestem wdzięczna za więź, która nas łączy. Za to, że zawsze jesteś blisko, gdy Cię potrzebuję. Dziękuję Ci za brata, bez którego moje dzieciństwo byłoby smutniejsze. Często się kłóciliśmy, ale jeszcze bardziej kochaliśmy. Jesteś dla mnie godnym do naśladowania wzorem matki i żony.
Kochana mamo, chciałbym Ci przede wszystkim podziękować za życie. Myśląc mama, mam na myśli wspaniałą, ciepłą kobietę, Dziękuję Ci za moje beztroskie dzieciństwo. Kiedy wspominam te chwile, na mojej twarzy pojawia się uśmiech. Mam świadomość, że nie zawsze bywało lekko, kolorowo, ale każdego dnia i w każdej sytuacji liczyłaś się z moim zdaniem i byłaś po mojej stronie. Wychowałaś mnie na odpowiedzialnego i dojrzałego mężczyznę, którym dzisiaj jestem. Dziękuję Ci za większe i mniejsze podróże, które dawały mi tyle radości. Mamo, dziękuję Ci za opiekuńczość, że zawsze czekałaś i martwiłaś się o mnie, gdy nie wracałem na czas. Dziękuję za siostrę Justynę, bez której dzieciństwo byłoby smutniejsze. Kochana mamo, wiem, że niekiedy bywało ciężko, a po Twoim policzku z mojego powodu płynęła łza. Dziękuję Ci za wszystkie lata, które poświęciłaś na moje wychowanie.
Kochany tato, chciałam Ci podziękować przede wszystkim za to, że jesteś. Za to, że jesteś tak dobrym, wrażliwym człowiekiem. Za wszystkie lata poświęcenia pracy w delegacji, by nam niczego nie brakowało. Za to, gdy czegoś nie dało załatwić się z mamą, to z tobą zawsze szło coś uzgodnić. Dziękuję Ci za to, że zawsze dzięki Tobie w szkole miałam najpiękniejsze prace plastyczne. Dziękuję Ci za wspaniałe dzieciństwo, wypady do kina, długie spacery, zabawki oraz łakocie, które przywoziłeś, wracając z pracy. Jestem Ci wdzięczna za naukę jazdy na rowerze, a później samochodem oraz wiarę w moje możliwości. Dziękuję Ci za Twoje chęci pokazania mi świata, za wiele wspólnie spędzonych miejsc, za Twoją troskę, opiekuńczość i ogromną ojcowską miłość, której nie da się zatrzymać. Tato, dziękuję Ci za wsparcie, na które zawsze mogę liczyć, za cierpliwość, za naukę życia, samodzielność. Nie ma słów, żebym mogła wyrazić swoją wdzięczność za wszystko, co dla mnie zrobiłeś i wciąż robisz. Jesteś najlepszym ojcem, jakiego mogłam sobie wymarzyć. Byłeś, jesteś i zawsze pozostaniesz niezaprzeczalnym autorytetem ojca oraz męża.
Kochany tato, żałuję, że Ciebie tutaj nie ma. Myślę, że gdybyś tu był, to byłbyś ze mnie dumny. Kochany tato, choć nie ma Ciebie tutaj z nami, wierzę, że tam u góry patrzysz teraz na mnie i uśmiechasz się na widok mojego szczęścia. Jestem Ci wdzięczny za to, jak się poświęcałeś i ciężko pracowałeś. Niewiele mogę pamiętać, ponieważ miałem zaledwie 6 lat, gdy odszedłeś, lecz z opowieści mamy i Twojej siostry, a mojej matki chrzestnej mogę stwierdzić, że rodzina dla Ciebie była zawsze na pierwszym miejscu. Zawsze starałeś się być głową rodziny i potrafiłeś każdego wspierać. Cieszę się, że często mówią mi, że mam charakter po Tobie, Miałeś zamiłowanie do budowlanki, tak i ja poszedłem twoimi krokami, aby coś po nas zostało na tym świecie. Mogę być dumny, że miałem tak uczynnego tatę, niosącego pomoc nie tylko rodzinie, ale i sąsiadom oraz znajomym. Robiłeś to bezwarunkowo, kochałeś ludzi, wierzyłeś w nich. Twoją odskocznią od codzienności było zaglądanie do gołębnika. Nie na próżno słyszałem, Marek to facet o gołębim sercu. Tato, dziękuję Ci za te lata, które ze mną przeżyłeś. Na pewno jako mały chłopiec dałem całkiem nieźle popalić. Dziękuję Ci, tato, za wybór najlepszej matki chrzestnej. Czuwaj nade mną, tak jak do tej pory. Lepszego anioła stróża nie mogę mieć.
They would try, they would try. This is the murmur of the land.
Droga teściowo, dziękuję Ci za niego. Masz wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. To przy nim czuję się bezpieczna. Jest moim ramieniem, który każdego dnia dodaje mi odwagi, by odłożyć na bok rozsądek i pójść za głosem serca. Kocham go za czułość, dojrzałość i to przesiąknięte miłością spojrzenie, które od ponad 6 lat wcale się nie zmieniło. Tak samo zakochany i skupiony na tym, by mnie uszczęśliwić. Chcę być z nim do końca swoich dni i dzielić wspólnie każdą dobrą i złą chwilę, radość i smutek, szczęście i nieszczęście.
Droga teściowo, drogi teściu, dziękuję Wam za nią, za miłość mojego życia, za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, powierzając ją w moje ręce. Dziękuję, że przyjęliście mnie do rodziny. Wybrałem moją już dziś żonę na całe życie. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby czuła się szczęśliwa, ważna, kochana i piękna. Będę uparcie walczyć z jej poukładaniem, pielęgnować delikatność i będąc jej zupełnym przeciwieństwem, idealnie ją dopełniać.
Dzisiaj zakładamy już własną rodzinę i marzymy o tym i obiecujemy Wam, że będzie ona zbudowana na tych wartościach, które wpajaliście nam przez całe życie. Nikt nigdy nie zrobi dla nas tyle, ile Wy dla nas zrobiliście. Kochamy Was. Mamo, wiem, że jesteś dziś blisko nas. W pamięci wciąż trwasz. Ciepłym wspomnieniem do nas powracasz.